Mamo, on zaprosił wczoraj mnie do kina. Mamo, on mi dzisiaj kupił tuzin róż. Mamo, on ma tutaj być za pół godziny. Mamo, on beze mnie żyć nie może już.
Egzamin dyplomowy młodzież zdaje w przyszłym tygodniu. A co dzisiaj? Dzisiaj, proszę Państwa, za chwilę będziemy mieli okazję podziwiać twórczość, twórczość artystyczną, którą tutaj zgromadzili w naszej sali wystawowej w naszej. Życzę Wam, żeby egzaminy, przed którymi stoicie, egzamin dyplomowy, egzamin maturalny, zostały przez Was zdane, nie tylko zdane, ale zdane jak najlepiej.
Głęboko przekonany, że pokonacie wszystkie trudności, wszystkie zadania, które wam podczas tych egzaminów będą wyznaczone, bo tak jak powiedziałem, Zespół Szkół Ekonomicznych to znakomita kadra, znakomita dyrekcja, znakomite zarządzanie, bardzo dobre programy nauczania, wiele zajęć pozalekcyjnych i to wszystko składa się na sukces Zespołu Szkół Ekonomicznych, w tym Liceum Plastycznego. Gratuluję pani dyrektor, gronu pedagogicznemu, gratuluję państwu, którzy doprowadzili do tego prawie już finału <clears throat> tę grupę e, uczniów.
Bądźcie cały czas aktywni. Pamiętajcie, praca, uczciwa praca w każdej dyscyplinie życia, a szczególnie w sztuce, jest najważniejsza. I to weźcie sobie do serca. Dziękuję wam wszystkim.